I could have become one more person. And I didn't. I didn't.
Pewnie nie jeden z graczy właśnie tak zareagował na świetny zwiastun Dead Island, który znalazł się w ścisłej czołówce najlepszych trailerów, jakie kiedykolwiek powstały. Niektórzy nawet nie mogli go oglądać z powodu zbyt dużej wrażliwości.
All right, fuck this. I'm not watching that. Fuck that. I don't give a shit. That's terrible.
Pojawia się w tej chwili jedno poważne pytanie. Czy Techland sprosta oczekiwaniom graczy na całym świecie, którzy właśnie dzięki tej krótkiej animacji dostrzegli w Dead Island coś naprawdę wyjątkowego? Dead Island rzuci nas na sporej wielkości wyspę i pozwoli wcielić się w jedną z czterech dostępnych postaci. Azjatkę Shien, której specjalizacją ma być siekanie wrogów krótkimi ostrzami, Logana, byłą gwiazdę futbolu, rapera i swoistego mięśniaka Sama, bądź Purnę, kobietę ochroniarza. Dziwnym trafem każdy z tych bohaterów jest odporny na infekcję, która dotknęła turystów i tylko oni mogą poruszać się bez obawy, że przemienią się w chodzące warzywo. Postacie mają wyróżniać się statystykami i charakterystycznymi dla siebie umiejętnościami. Niestety poza tym, że rozwój postaci będzie, to praktycznie nic nie wiemy na jego temat. Naszym głównym celem będzie wydostanie się z wyspy, tylko od naszej dobrej woli zależeć będzie, czy rozwiążemy poważne problemy pozostałych przy życiu mieszkańców, czy nie. Miłym gestem twórców jest wprowadzenie trybu kooperacji i razem z maksymalnie trójką innych graczy będziemy mogli stanąć przeciwko hordom zombie. Dead Island będzie oferować otwarty model rozgrywki, zatem co chwilę będziemy napotykać zrozpaczonych ludzi, którzy będą prosili o pomoc, czy to w odnalezieniu zagubionej rodziny, czy chociażby w eskortowaniu do bezpiecznego miejsca. Do eksterminacji zombie będziemy potrzebowali właściwie byle czego. Będziemy tłuc, dźgać i ciąć żywe trupy czym popadnie, byle wyrwać się z tego przeklętego miejsca. Na deser mamy dostać tworzenie własnych narzędzi zagłady, ale nie będzie to tak rozbudowane jak w Dead Rising. Edytor stawiać będzie na jakość, nie na ilość. Jako przykład takiej improwizowanej broni można podać chociażby wybuchające noże.
No end to them.
W wywiadach można wyczytać, że Dead Island nie da się tak łatwo zaszufladkować i postawić na jednej półce z Left 4 Dead czy Resident Evil. I to chyba niestety widać. Gameplay na dostępnych w sieci filmikach wygląda jakoś tak bez tego, jak to mawiają, pierdolnięcia. Jakby próbowano upchać do gry zbyt wiele elementów. Twórcy nawet nie silą się na jakiś wysublimowany realizm i rzut drewnianą pałką potrafi pozbawić zombie głowy. Z jednej strony mamy otrzymać, cytuję, dojrzały poziom emocjonalny, a z drugiej rozgrywka na pokazach prezentuje się jakoś niemrawo. Ciężko nazwać Dead Island horrorem, bo właściwie czego by się można tutaj przestraszyć? Faktu, że przez cały czas będziemy poruszali się za dnia, czy może zombie, które nie potrafią trafić w gracza i ledwo okazują zainteresowanie jego mózgiem. Nie żeby nieumarlaki miały mieć jakąś super inteligencję, ale apetyt mógłby mieć ciut większy, bo wygląda to tak, jakby im zupełnie nie zależało. Na dodatek martwi trochę wiadomość, że wrogowie będą się losowo respawnować po wyczyszczeniu jakiejś lokacji. Nie trzeba chyba wspominać, że takie coś w grach zazwyczaj niemiłosiernie wkurwia. Oczywiście mamy tutaj Chrome Engine 5, który niebawem będziemy mogli podziwiać w Call of Juarez The Cartel i w przypadku Dead Island prezentuje się ciut lepiej. Silnik generuje bardzo ładne, otwarte przestrzenie, a modele postaci również przygotowane są z przykładną starannością. Jak widać, przed deweloperem stoi dość trudne zadanie, bo oczekiwania są naprawdę wysokie, a to, co do tej pory zaprezentowano, poza genialnym zwiastunem, jakoś szczególnie nie zachwyca i nie powoduje opadu szczęki. Miejmy jednak nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Dead Island w edycji Gore, zawierającej kilka dodatków, jak na przykład DLC z trybem Hordy znanej z Gears of War, możecie zamawiać w sklepie muve.pl. Jak zawsze na koniec, po więcej materiałów związanych z grami zapraszam Was na naszą stronę www.grasz.org. Do usłyszenia.